Spaghetti. Jeszcze... Kurde. Jutro tak... Jutro tak jak widzicie w tytule będzie... Kurde.
To...
Ej, to co, jakaś przerwa dolanie soku? Kamil, wypiłeś już?
No ja bym skończył tę konkurencję.
No dobra, to dobra.
Ja w ogóle optykę dałem sobie zamiast wentylacji. Bo myślałem, że rzucę jakąś otwartą mapę i sobie na spota powojuję, a tu dupa. pięćset czterdzieści spota. W sensie... A nie, w sumie mam tyle samo view range'a co spota ambicje.
Ty, no za wcześnie, czekaj na Wigilię, na pierwszą gwiazdkę.
Coś Kamil krzyczy, tylko nie wiem co.
Zawsze podjadałem przed.
Co oni tam gadają, Krystian?
Mmm.
O kurde, nie chciałem tego zrobić! O! <coughs> Przepraszam.
I wiatr przewieje oczy.
Co? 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 Tam trafiam? Nie. Proszę cię. O! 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 Kurde, no nie! A nie, widzowie, ja pomyliłem dni. Ja nie mam wykładu, ja mam przerwę teraz. <laughs> Ja pier... Ja myślałem, że jest poniedziałek. Nawet nie wiem, czy stąd jestem w stanie uciec. No chyba nie. No.
Jaki to jest skom, że on mnie podpalił! Ja...
Wiesz ile tej mąki?
No co?
Całą mąkę?
Kurwa, jedną szklankę!
O nie! O nie, kurwa! <laughs> Nie! Nie!
<laughs> Jan Pancerz. Drugi podłoga dwa tysiące szesnaście.
<laughs> A no widzisz, jednak jest.
Tu jest bardziej dojrzałe.
Czekaj, no.
Nie, nie rób tego. No nie rób tego, bo coś się stanie, nie.
Co mi się stanie?
Zęby ci odlecą.
No zę- zęby.
Ale słychać było.
O kurde!
O kurwa, poka! O kurwa! A twardy?
Nie.
Pokaż.
W ogóle nie twarde.
A to, a to można jeść w ogóle?
Nie wiem.
Ka- To leje mnie się już! No znowu się leje!
No daj mi, coś tam.
No leje się znowu tego!
Dawaj mi tego.
Ja jestem po prostu człowiekiem, który chce skosztować, a nie opierdolić całą.
Co?
Ej! Mogę się podrzucić!
No.
Proszę, zrób to!
Tak podrzuć i tak.
Ja, ja tak z jajkiem zrobiłem.
Co jest? Co jest? Co jest? Włam na komputer jakiś. Ej. A nie, zalałem klawiaturę. Kurwa. Co się dzieje? Nie. Uuu.
Kurwa, nie mogę się...
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, to...
Kurwa, no nie podłączę tego, no dzisiaj! Muszę trzymać i jechać. R trzy razy klikam trzy razy. Mówcie mi, kiedy stopać. No bo... <laughs> Kurwa!
Dobra, teraz A.
Nie, nie teraz, bo to...
No, no nie, no nie trolujcie, no!
D, D, D.
A samo ty czy W?
A! A!
W.
No kurwa, no nie działa ten monitor, no nie zrobię! No nie mogę.
W, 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 W.
No i... Ale mam jadę czy nie?
No jedziesz, jedziesz, jedziesz.
No nie mogę tak, no ty! Jechać dalej?
Tak, tak, W, W, W.
O, czekaj, włącza się. Działa! To jest kurwa!
<laughs>
Trollu! Akurat włączyłem monitor! Ale jesteś rozjebany! No nie! Ale z tym pizda akurat monitor <laughs> włączyłem! I zobaczyłem zero jedna sekunda! Ale was chuje są.
Nie no, ja mój... <laughs> To Kamil cię prowadził do wody.
Wolno Rafał, ty mocno morda.
No kurde! <laughs> Ja...
Dobrze! Dola! <laughs> O, jak siadło!
Mogę też tak mocniej?
Nie, no ty nie.
Czekaj.
Te. Na one shocie. To chyba będzie remis w tej konkurencji.
Ale nie to... O kurde,
No kurwa, awka ma! Mają.
Na dół.
No.
Do przodu.
Jaki skam?
To mi będzie przegrana, to będzie...
No będzie w chuj mniej, no zobacz, oni awków biją. No ten debil nawet nie może awka wycelować, kurwa.
Trochę do góry.
Czy tam pawiana dodali?
Ja, ja twoją mać, to nie! No co to jest? No jak oni mogą dziesięć czołgów jechać linią osiem? Jak to jest?
No nie wejdziemy tą kurwa choinką.
Trójką. Chodź, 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 chodź.
Potem musisz przytrzymać sobie w jednym miejscu i wtedy, wtedy strzelić.
Ale...
Ale nie trafi, Nie trafi, nie trafi.
uważaj, bo zaraz ci sam strzeli, nie?
Nie.
Ale nie na maksa.
Kiedyś w Fifie to było inaczej.
O kurwa, jak zajebał, jak cztery, ty.
Ale... Nie no.
Kiedyś to było.
Dwóch. Czekaj, czekaj, czekaj.
No nie. Spokojnie, spokojnie, Kamil.
O nie.
Kamil, Kamil.
O nie. Kamil.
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 Kamil, robisz to.
To się kameruje.
Ja pierdolę.
No kurde no!
To się kameruje.
Dobra, tam się wpieprzam.
Nice.
Bomby nie macie jak coś.
Ty, on ma autoszmatę, ja mam. W picie jestem. Ała!
Connect, Czarek. Nie. Bordo.
Run.
Drewno.
Short jeszcze jeden.
dwadzieścia H P.
Okno jest.
Tego Kamil z tego domu.
O kurwa.
Kamil, spokojnie, tu jest dwóch, Kamil, spokojnie, Kamil, spokojnie. Dwóch, dwóch widziałeś, Kamil, zabij tam tego A W P ra.
O kurwa.
Na drabinkę.
Nie.
Tam jest trzech. Kamil.
No i za mnie szczela.
Kiedy on tam się zrobił?
Nie no.
No, zajebisty.
Nie, to bez sensu zrobiłeś teraz.
To może kurwa samouczek kiedyś byś mu napisał, co miał zrobić.
<laughs> No, mogę napisać.
No, kurwa.
On chciał kró...
Jego
Tobie, tobie bym Szczepan nie napisał, bo byś go nie umiał przeczytać.
On chciał
narysować.
<laughs> On chciał królika zdodżować.
Jakie K G W? Jakie K G W?
Chyba oleju dolać ewidentnie.
No,
Nic z tego nie będzie bez oleju.
Chłop, kurwa.
A uwaga, czy Szczepan rzuci?
Wszystkim podpowiada, co lepiej.
Lepiej rakietą.
Dawaj Szczepan.
Pierdolę to rakietę, chuj, zobaczymy moje szczęście. Zobaczymy, czy zagram w to kiedy, kiedykolwiek w tą grę.
Dwa, cztery, pięć. Patrzcie, ile?
Akurat, akurat.
Nie gram w tą grę więcej nigdy, nie? Nie ma mowy takiej.
Pierdolę.
Naprawdę, od razu kurwa do ignora dodaję każdego, kto mi powie, żebym grał w tą grę, kurwa.
Nie no, gramy.
z was.
No tyle samo punktów miał wcześniej ode mnie rundę i chuj.
No i widzisz, Gaba otworzysz.
No jebać tą grę.
A, ja mam trzy, trzy puchary.
O, można, można otworzyć skrzynkę. Da radę.
Można, można.
No, myślałem, że się nie da w tej grze Ale no
No bo Gaba zebrała wszystkie klucze ze mnie, nie? I co, i jej starczyło dzięki.
No tak.
Gaba ma tyle samo pucharów.
Kamil na respie dostał kill spawn.
To niezłe dwa, kurwa.
Gdzie tam się wybierałeś?
To jest ten, ostatnia runda już?
Tak.
Tak, ostatni.
Mogę?
Dawaj, kurwa, zapierdol mi, proszę. Dzięki, kurwa, w końcu.
Chciałam już wykorzystać.
No wiem.
Ale spytałam, czy mogę.
Nie, no Gaba, jak najbardziej dziękuję ci, bo...
Dziękuję.
Polepszyło to jeszcze bardziej to, żebym nie grał w tą grę, kurwa, nie?
Nie no, następnym razem gramy, nie ma problemu.
Było dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem, teraz dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć.
A, czyli jest jednak szansa, że zagrasz.
Sięgnę chyba Tą rękawicę chyba walnę headem.
Dobra.
Szczepan, jak masz się denerwować, to weź się tam nie denerwuj.
Wiesz co, tego bakłażana to tam dolecisz, kurwa, chyba.
Pa, jebnie.
No, no.
Ale chłop poskakał.
Oj, kurwa, bakłażanie.
Kurwa, takie mistrzostwa powinny być jak kurwa, nie jestem po robocie. I nie oglądam Izaka do Valoranta, bo tu koń walony.
Szczepan, no.
Żeby Valoranta zdobyć i niestety kurwa nie, zdobyłem.
nie.
Oho.
Kurde, nie no, szczerze.
Nie no,
Ale no nie chcę, no.
Znaczy jest dziewięć przecinek dziewięć, bo teraz jest sto procent, kurwa.
Bo heada dostał.
Teraz jest sto procent, także możesz się cieszyć.
Trzy rzucił, spierdolił tam.
Dobra, teraz
No, no zajeb mi.
Dałeś, Szczepan.
No co? Co mnie?
Wypierdalać. No oczywiście się idę utopić, kurwa. Topienie najlepsze, dawaj. Utop mnie, kurwa.
A ja nie mogę użyć item. Nie,
O,
Nie mogę. Ja nie mogę oddychać.
No dawaj Marcin, dawaj Marcin, dawaj tego wlewaj mnie.
No, powiem ci, że...
O kurwa!
Chłopie.
Chciałem zmienić rękawice, kurwa.
Jakbyś...
Kulkę mam,
Jakbyś...
Dobra, tak. No ile kluczy.
Pszczelarz zawodowy, pszczelarz zawodowy. Czekaj jeszcze, królik, królik, pa, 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 zobacz. O, w górę pobiegł, no niestety, kurwa, w górę. Ale zobacz.
O, wraca do nory.
Zajebisty jest ten królik.
Chciałem jeszcze raz wybrać kurwa itemy. A tu
Ej, to był pierwszy, to był pierwszy w historii item szczep tego.
Fajny bujany fotel, dzięki. Dobra.